Jesteśmy Polką i Polakiem, Dziewczynką fajną i chłopakiem, Kochamy Polskę z sił, Chcemy być również kochami, I ty, i ty, ciuchcia na dworcu czeka, Gdzie wszystkie dzieci pojadą nią, By poznać kraj, ciuchcia, Pomóż daleko i przygód wiele, Na pewno w spotka nas, Jesteśmy i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę, cały sił. Chcemy być również, kocham ją i ty. I ty pierwsze jest zakopane. Miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków. To miasto stare, nim piękny wawel. Obok Wawelu mieszkał smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką, fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę w całych Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, pałac kultury, królewski zamek i wiele innych Jesteśmy Polką i Polakiem, Dziewczynką, fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę Polsce całych sił, Chcemy być również kochami rodziców. z daleka pachnie, bo słodki zapach pierników kuszy mocno nas. podróż, swoim Rzemią Gdańsku, stąd Szarym Morzem, można by przyjść świat. Jesteśmy i Polakiem, dziewczynką, fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę w sił. świecie. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką, fajną i chłopakiem. equal we Polskę going to post the statue. They're the besties.